Witam!
Jesteś początkujący albo średnio
To jest ten, jeśli nie zaawansowany w grze Battlefield Hero, te, jeśli tak, to ten poradnik jest dla Ciebie. Witam Cię, jestem jeden dwa trzy czarus i stworzę, tworzę nowy, nowe poradniki. Dobre, bo opisują każdą, każdą postać. Yy, zrobię poradnik dla każdego, czyli komandosa, strzelca i żołnierza. To tak. I zaczniemy sobie od najprostszych rzeczy, czyli tak, jeśli się rejestrujemy, trzeba wybrać nację. Albo National, albo Royal. Royal to ten dobry, a National zły. I tutaj National i Royal nie mają za dużo w sobie różnicy, tylko inne stroje i inne bronie się nazywają. A tak to to samo. Inne oczywiście gdzie indziej się jakby respią na mapkach, czyli Royale są tu, a Nationale na przeciwległym brzegu, albo no takie różne. To już trzeba zobaczyć w grze. Wam tego nie opowiem. Tak. Jak już wybierzemy tę nację, czyli Royal albo National, wybieramy rodzaj postaci, czyli komandos, strzelec albo żołnierz. Tak, strzelec. Yy, opiszę każdą postać później dokładnie, pod koniec tego poradnika. A teraz zajmiemy się opisem tego menu. Na górze mamy wszystkie zakładki, czyli start, moje rzeczy, sklep, znajomi, opcje i misje. To są podstawowe i o tym opowiem za chwilę, ale najpierw zaczniemy od właśnie od startu. Na górze, na samej, pod tymi ikonkami jest tryb gry. I powyżej od piątego można już sobie wybierać, czy to ma być deathmatch drużynowy, czyli jest załóżmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i trzeba rozwalić tych pięćdziesięciu. Niekoniecznie ty, ale twoja drużyna musi rozwalić pięćdziesięciu przeciwnej nacji, czyli jak jesteś Royal, rozwalcie ten, rozwalacie Nationalów. I nie ma tak, że możesz, nie możesz rozwalić po prostu swoich, im nie zadajesz obrażeń. Potem jest bohater wzgórza, czyli jest yy, yy, rakieta i trzeba ją przejąć i przytrzymać w odpowiednim czasie. I zdobądź flagę, przejmujesz flagę i trzeba ją zaprowadzić do bazy. I tak trzeba albo trzy razy, albo po dziesięciu lub piętnastu minutach. No i samouczek to też pokażę w kolejnym gameplayu albo poradniku. Pokażę samouczek, co to jest samouczek. Dla każdego jest taki sam, dla Nationale i Royal jest taki sam. No. I potem też od piątego można sobie wybrać mapę. Jest map naprawdę dużo, gdzieś dotąd. Nie wiem. Będę miał ponad piąty, pokażę wszystkie. Będę grał na każdej planszy, postaram się zagrać na każdej. I wam na każdej pokażę te kryjówki, bo tu Komandos największe ma kryjówki. W sensie, że gdzie fajnie się snajp-, gdzie ma dobre miejsce snajper.
Yy, no i różne, to zobaczymy później. Tutaj mamy oferty, gorące oferty. Jak mamy fundsy, czyli to, to jest za kasę, to jest za złotówki, euro, dolary, nie wiem. Różne takie waluty prawdziwe. I za to można kupić takie na przykład stroje, na przykład to, klikamy to i się nam ubiera. Oczywiście tego nie zabieramy na walkę, to po prostu tutaj możemy sobie zobaczyć, jakbyśmy w tym wyglądali. Takie coś. Jak klikniemy więcej, tam okazuje nam cały strój. I tu jeszcze można zdobyć funtów, tylko to jest głupie trochę. Tu jest nazwa, no, taki. To jest Hero Points używane do rozwijania umiejętności, czyli po prostu co dwa levele się dostaje. Na pierwszym masz już ulepszone w jeden i tego nie można zmienić. Na drugim się dostaje, czwartym, szóstym i tak do trzydziestego. Trzydziesty to jest maksymalny. No, nie powiem, że łatwo nabić, bo nie, ale to zależy, czy grasz na fundsach, czy tak po prostu. Bo na fundsach możesz sobie kupić takie ten, yy, expo, że po prostu ci leci trzy razy więcej nawet może być, więc to szybciej nabijasz, no ale tu nie o to chodzi. Tutaj jest wersja, tutaj zdobądź te fundsy. Yy, tu są Valor Points, za nie można kupować w sklepach i ich nie trzeba kupować. Je się zdobywa podczas planszy za wygraną, tam ileś tam dostajesz, za przejęcie flagi i te inne. I za wszystko dostajesz. Yy, tutaj jest expo. Jak najdziemy, to pokaże nam się, ile mamy expa na ile i ile nam potrzeba do kolejnego levela. To jest nasz level, tu jest ten przyszły. Tu jest nazwa naszego bohatera, tutaj jak wygląda ten tak normalnie, czyli bez ten. Jak będziemy mieli coś kupione, to pokaże nam się tutaj właśnie coś takiego. Yy, I właśnie takim strojem idziesz na walkę, taki jak tu jest. Tu można zmienić bohatera, to zaprezentuję. Jak masz jednego bohatera, to od razu cię wloguje na ten. Pozosta- jak będziesz miał dwa bohaterów, to musisz sobie na stronie głównej ustalić, jaki bohater ma być główny. Bo będzie ten, co był na początku, czyli ten w moim przypadku. Jakbym stworzył drugiego sobie, to po prostu ten by mi się włączał. Jakbym chciał na tym drugim pograć, bym musiał dać zmień postać i to. Chyba że na stronie głównej tam można moi bohaterzy i tam zaznaczyć, który bohater jest główny. Tutaj odświeżyć, ale to nie wiem po co. No ja tutaj enter. Wybierzemy sobie na przykład tutaj. I tak, cztery bohaterów można mieć. Piąty już jest płatny, szósty też, siódmy też i tak dalej. Cztery bohaterów można mieć, ale tu się opłaca tylko trzy, chyba, o. Takie coś się włącza. Jeśli pierwszy raz wchodzisz, albo nie wykonałeś jeszcze tego, to takie coś ci się będzie włączać. I lepiej to wykonać, bo będzie to męczyć i męczyć. No, tutaj można grać i to wtedy od razu będziesz grał, albo trening podstawowy został wznowiony później. On będzie, kliknę nie, żeby pokazać wszystko. No, wszystko i to wtedy on Yy. No i wtedy ci, będzie mi za każdym razem pokazywał. Nagram, jak wygląda to, pokażę. No, ale to w swoim czasie. To przechodzimy do moje rzeczy. Tu mamy wszystko. O właśnie, ja to wylosowałem, bo kobrody El Hermeso. I mam i teraz to sobie biorę. Jak wejdę na start, to już to mam. Tak to właśnie wygląda. Tu jest rysunkowe, ale to za to grafika nie jest jakaś powalająca, ale za to bardzo fajna. Mi się podoba. No, nie jest... No lepsze to na przykład niż Margonem albo Metin, bo tamto... No, ale tu jest fajne. Nie nudzi, nie znudzi wam się za szybko gra. Ona jest bardzo fajna. Akcja. No, mamy słowa. Tak, tutaj mamy wszystkie stroje. Tu możemy sobie wybierać buty, to, nogi, klatka piersiowa i twarz. No i tutaj jak coś mamy, ja to wylosowałam. Jest codziennie losowanie. Jak wejdziecie, to zobaczycie. Potem jest uzbrojenie. To jest wszystko nasze, to też wylosowałem. To sobie dam od razu. A, i tu mam już pozmieniane. Zaraz pokażę, za chwilę pokażę, jak to się robi. No. Ten super nóż jest dużo lepszy od tego, ale to jest, to nie jest płatne. To jest płatne, chyba że za dwa level points można kupić na jeden dzień lub za, na trzy. Na jeden dzień kosztuje czterysta pięćdziesiąt, a na trzy tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Zaraz pokażę, jak będziemy w sklepie. No i T N T to ma każda postać, niezależnie czy jest National, czy Royal, czy co innego. E, tak. Potem jest umiejętność. Każda postać ma inne umiejętności. Komandosi w tej, tej grupie mają te same skille, tak jak strzelcy i żołnierze. Y, tutaj National i Royal nie ruszą się w skillach. I tak. Komandos ma sześć skilli w sumie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Żołnierz i strzelec mają po pięć. To tak, to jest podstawowy i go nie można jakby usunąć. On tu zawsze będzie i to jest ukrycie. I tutaj im bliżej, tu sobie można potem przeczytać, już będziecie grać i tu pokażę właśnie, ile tu jest, od, od jakiej odległości widać was. Czyli tutaj jest promień piętnaście i czas odświeżania dwadzieścia osiem sekund. On działa w nieskończoność, aż nie zadasz ciosu. Jak zadasz już cios, to po prostu znika i ci się ładuje. Potem jest kolejny poziom i tak do piątego na każdym. Każdy może być na maksa na piąty. Już mówiłem, że ten Hero Point się zdobywa co dwa levele. Pierwszy, drugi, czwarty, szósty i tak dalej, i tak dalej. Potem są pozy. To są do pokazania różnych tych transport na przykład. Yy, klikniesz to, klikasz Q, żeby dać pozę na walce. Wtedy ci się na czacie po prostu napisze potrzebny transport. Twoje imię, dwukropek twój i potrzebny transport. Tu pokaże się.
Yy, potrzebny sanitariusz, czyli w tym przypadku żołnierz, bo żołnierz ma umiejętność, co ulecza. No i grać. Yy, machanie, po prostu podejdziesz do kogoś albo kogoś dedniesz, nie masz nic innego. No, takie fajne są niektóre. Zaraz pokażę, jak będziemy w sklepie. W sklepie są wszystkie rzeczy. Tu jest, to wylosowałam, to jest Valor Pointsów, właśnie dostaję dwa razy więcej tego. Ale to jak będę, ale jeszcze nie grałem dzisiaj. Będę grał, bo muszę dzisiaj zagrać, bo mam jeszcze ten Super Royal. To będzie już w kolejnym odcinku. To się dostaje od początku, to każdy ma. Takie coś nie trzeba wkładać do tego, to jest już automatycznie się daje. Jak wylosujesz, to daje się. Y, tu yy, yy, to jest, regeneruje dużą porcję twojego zdrowia, po prostu powoli, tak po prostu tak ciach, ciach, tak po osiemnaście chyba dodaje. I tego jest pięćdziesiąt każdy to ma. Tak. Potem jest sklep. I tu jest tak, wygląd. Tutaj możemy sobie nawet na przykład A K coś. Albo o, taki gościu fajny. No. Pokażę wam takiego fajnego, co mnie kiedyś dedał i trochę był wkurzający. No ale, ale no fajnie wyglądał. Tak trochę śmiesznie, a jeszcze lamera mi pokazał, czyli taką pozę. Taki gościu tego. Y, tu miał gacie takie, co były na to, na tego to nie pokażę. O. Y, miał gacie, co były na, na walentynki, takie fajne serduszka. Też było takie trochę wkurzające. No ale ogólnie można sobie wybierać, ale to za Valor Points, y, za fundsy, czyli to płatne. I tylko niektóre są rzeczy takie za Valor Pointsy. I z, z czasem będziemy dostać ich coraz więcej. No, tu są buty i tu jest wszystko. Na przykład tutaj coś można y, wylosować, można takie coś, na przykład jak, a tutaj ich nie ma. Na przykład papugę można wylosować, skorpiona, no rzeczy, dużo rzeczy można wylosować. Nie zawsze na zawsze, bo na przykład to mam na jeden dzień, to, nie pokażę. O, to, to mam na jeden dzień. Ale, no ale tak sobie pochodzę, tak trochę też śmiesznie wyglądam, a mi to nie przeszkadza. Są uzbrojenie. Strzelę, yy, komandos na noże, pistolety, snajperki i wyrzutnie rakiet, czyli to. To samo jest u Nationala, tylko że inaczej się nazywa. Yy, no, tu są różne. Podstawowej nie można kupić. Tą, co masz już kupioną, nie możesz kupić, chyba że przedłużysz. Czyli na przykład kupisz tą na jeden dzień, potem ci się skończy, przedłużysz. No i będziesz miał na dwa dni, tak jakby. Dziesiątka, a to jest dobra snajperka. Yy, można kupować zwędzone, na przykład S W D jest do Nationala, ale możesz sobie kupić zwędzone S W D. Dla, dla nas, czyli dla komandosów Royal, jest M dziewięćdziesiąt pięć. To jest to samo co to, i no, że to jest dla Nationala, a wędzone, czyli dla nas, a to jest zwykłe, czyli dla nas. National będzie miał wędzone M dziewięćdziesiąt pięć.
Pistoletów jest parę. Ten jest bardzo dobry. Ten ma jeden strzał, no a te można kupić za Valor Pointsy. To nie będę opisywał, bo to, to trzeba zobaczyć, przeczytać, tam pisze. Kto woli jaki na bliski zasięg, w sensie, że szybki, na daleki, na średni, wszystko są. Dużo. No i noże, noże są dobre, to jest bardzo dobre, to właśnie mam, to też jest bardzo dobre, to jest ten zwędzony. To się nie opłaca, bo to jest to samo co podstawowy, to jest bardzo głupie. To, no można, to jest takie średnie, nie, to jest nawet dobre, to jest też dobre, to jest to samo co to, co ten podstawowy nóż, tylko że jest zwędzony. I tyle. Tak, strzelec ma karabiny maszynowe, strzelby, pistolet jeden, właśnie ten chmurotwórca Jacka, albo na drugiej, to nie wiem jak to się nazywa, u National, takie coś, jeden. I, i ma bazuki, no i wyrzutnie granatów, czyli to. Ma bazuki jeszcze, a żołnierz ma to, yy, pistolety, pistolety maszynowe, strzelby i, i chyba to wszystko. Chyba, że o czymś zapomniałam, ale to przepraszam, za to przepraszam. A, jeszcze ma granata. Tak, granata, a to jest dobra broń, bo to mocno, dużo bije. Potem są pozy, tutaj to jest pokazywałam, tam, tylko tu jest więcej. Tylko niektóre są za Valor Points, na przykład takie coś, to jest najdroższe, to jest fajne. Chciałem kartką. No, albo drwina, też fajne.
Yeah.
Yy, śmiech. No i tak, tak można się bawić trochę. No i tu są gadżety. W nich najbardziej bym polecał kupować to, albo to, albo to. Tego się bardzo nie kala. Kupiłem, a to dwadzieścia bierze, to straszne. To jest bardzo głupie. Właśnie tu są te, są za funcy, ale to są właśnie te, na przykład plus sto pięćdziesiąt więcej ci daje. I to kupisz te to, to i to i masz trzy razy więcej expa, to jest sporo. Tutaj masz właśnie to, tylko ja to wylosowałem, a nie kupiłem, bo nie kupuję funców, przynajmniej na tym koncie. Tu jest podskok jakiś, tutaj wielka prędkość, tutaj masz kieszonkowy czołg, kieszonkowy jeep, no różne. Dużo tego tutaj, napracowali się. Potem są tak, znajomi. Jeśli macie jakichś znajomych, to ci pokażę, kto gra. Jeśli jest gra, jest zielone. Możesz sobie zaznaczyć, żeby pokazało wszystkich znajomych, to też tych nie offline. Jeśli nie gra, jest czerwony. Znajdziesz i tak. Jeśli chcesz usunąć, najeżdżasz, klikasz to. Jeśli yy, chcesz do niego dołączyć, on gra, musi grać, czyli musi być zielone kółeczko, klikasz i tu klikasz yy, to. I wtedy wchodzisz. Jeśli nie ma kolejki, dołączasz, jeśli jest, to czekasz w kolejce. Potem jest tu. I tu jest wszystko, tu jest te ustawienia.
Potem połączenie z serwerem, jak sobie jakiś dodasz do zakładek, to możesz do niego dołączyć w każdej chwili, w sensie, że jak nie grasz. I sterowanie. Właśnie tutaj zmieniłem sobie te pasek wyposażenia, pole jeden, jeden, pole dwa, dwa, tak dalej, tak dalej, a tu jest już Alt i Shift. No i można tak zmieniać tu jak chcesz. Tu jest ta luneta, strzał, przeładowanie, następne pole, poprzednie pole, naprzód, do tyłu, wszystko tu jest, dużo. Jest jeszcze pojazdy naziemne, czyli czołg i jeep i samolot. Też są, można sobie zmieniać. No i tu są ogólne sterowanie, tam już do tego się nie, nie będę, bo tutaj to kto jak woli. Można sobie tu zmienić rzeczy jak chcesz. No i misje na końcu. Tutaj misje są, możesz sobie wybrać trzy misje na... Jakby możesz mieć trzy misje na bitwie. Więcej nie, chyba że wykonasz i potem zmienisz, to tak. Podczas bitwy nie można zmieniać misji, więc od razu mówię. Tą najbardziej się opłaca, bo jest za-, najdroższa, a są dosyć często łatwe do wykonania. I najwięcej siedemdziesiąt pięć Valor Pointsów dostajesz. Takie dwie i masz już broń jakąś na jeden dzień. Taką nie Uber ani super, tylko zwykłą, ale masz. Ym, I ona, ona jest na jeden dzień, potem znika. Jak nie wykonasz jej w tym dniu, może kiedyś, na przykład za tydzień, dwa, nie wiem. Tutaj są te, co są zawsze i są jeszcze inne, ale to już nie na tym levelu. Tego nie, za, nie, nie polecam zabierać, bo tutaj strasznie dużo tych części, czterdzieści tysięcy się powoli zbiera. To się nie opłaca, ale za to dużo expa, no nie wiem, jak chcecie. A tutaj jest na każdą broń, jaką ty możesz mieć, czyli jaką ten może mieć, y, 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 komandos u Royalów. Ka-, każdą broń, jaką możesz mieć. To na przykład złota maczeta mania, y, szaleńca, złote M dziewięćdziesiąt pięć, gwiezdne uderzenie, bardzo dużo tego. No. Bardzo dużo. Y, I jak masz jakąś broń, czyli u mnie w moim przypadku tu była chyba Staroderyka, nie. Super spluwa, nie. Gdzie jest ten? Y, o, daleko pomotka. To jest moja broń. Jeśli chcesz dziesięć expa, to dostajesz, jeśli zadasz obrażenia po sto każdemu, y, po tysiąc i sto gości musisz dednąć. Ale a jak chcesz usunąć misję, to chyba tu możesz kliknąć przerwij misję. Albo po prostu wziąć i przeciągnąć ją i klikasz tak. No ja kliknę nie, bo tam jest podstawa. A tu jest, to jest podstawowa broń. No tak, to chyba wszystko. I graj, jeśli chcesz już grać. A, i na start możesz sobie właśnie wybrać planszę, jeśli masz już piąt, ponad piąty level. I wtedy ci się po prostu klikasz graj i ta plansza ci się wyszukuje. Dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że będzie kolejny odcinek, że mi się coś tu nie popsuje. Żegnam!